Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Kaizerovsky, a to kolejny odcinek z Minecrafta na sterydach. Na wstępie proszę Was o zostawienie łapki w górę oraz subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie robicie, i lecimy z odcinkiem. Jeszcze chciałbym tak na samym wstępie przypomnieć, że równolegle z tą serią prowadzę też transmisję na żywo z Minecrafta Hardcore, także jeśli macie subskrypcję, to zostawcie jeszcze dzwoneczek, to będziecie na bieżąco. A my lecimy z serią. Dobra. To tak, po ogłoszeniach parafialnych, no musimy tutaj zacząć robić tą farmę, którą, znaczy zaczęliśmy robić tą farmę w poprzednim odcinku, ale dzisiaj będziemy to wreszcie obsadzać. Także tak, lecimy się szybko przespać. Musimy mieć jakieś źródło chleba i myślę tak, źródło chleba trochę tak, no, jakiekolwiek źródło żywności, choć myślę, że bardziej ten chleb będzie nam, mniej ten chleb będzie nam potrzebny niż na przykład samo siano, ponieważ myślę, żeby zrobić też jakąś tutaj farmę na przykład krówek czy czegoś w tym rodzaju, żeby je dokarmiać. No, żeby je dokarmiać właśnie tym sianem. No, czekajcie, mam trochę chrypkę, trochę gardło mam. W gorszym stanie. Dobra. Pieski tutaj szczekają. My musimy sobie na pewno tutaj sprowadzić trochę tych zwierzątek i też musimy zebrać trochę więcej tych nasionek. Tak, to najpierw zajmiemy się tą farmą, czyli tymi nasionkami. Będziemy używali tych standardowych nasion pszenicy. Na razie nic innego myślę, że nie będziemy potrzebować. Także pozbierajmy sobie tutaj wszystko z terenu naszej tutaj posesji. Jeszcze na dobrą sprawę tutaj nie zabudowywałem tego terenu, a już mam ogólnie w planach to rozbudować. Także w przyszłości pewnie będziemy to też rozbudowywać. Zbierzmy ile się da tych nasionek. No myślę, że większość to nasion będziemy mieli z tego po prostu, że to będzie sobie rosło. Będziemy sobie to po prostu pomnażać, ale lepiej mieć taki trochę szybszy start, także nazbieram trochę tych nasionek więcej. Pyk, pyk, pyk. 15 nasionek mamy. Dobra, mam 15 nasionek, tutaj niech sobie to rośnie. Z tej drugiej strony sobie to posadzimy na razie. Posadźmy sobie to tak. Dobra, niech sobie to rośnie. Tutaj sobie jeszcze dorobimy tą motyką trochę tutaj miejsca. I co byśmy jeszcze zrobili? Skoro tutaj mamy te wszystkie nasionka, tutaj będzie ta farma, to zróbmy sobie też płotki i zróbmy sobie od razu w takim razie ogrodzenie, żeby sobie przechowywać zwierzątka. Także myślałem, żeby zwierzęta sobie podzielić i jedne zwierzęta będę miał tutaj w tym narożniku, a drugie zwierzęta albo w tamtym, albo w tamtym. Także Coś w tym stylu sobie zrobimy, ale zanim to, to musimy sobie zrobić te płotki. Także nie wiem, co tutaj bym musiał wpisać, żeby mieć recepturę na płotki. Wezmę O kurde, nie wiem, czy tutaj tak to zadziała. O płotek, jest płotek. Dobra, tutaj deski, tutaj patyki, ok. A furtkę się robiło chyba na odwrót. To zrobimy sobie tyle patyków, tyle desek. Choć myślę, że to będzie na razie nad wyraz. 48 myślę, że wystarczy. A furtkę się robiło prawdopodobnie na odwrót. Tak, tak. Mamy to, mamy to. Też sobie damy to do rączki tutaj. Lecimy. Dębowy płot. I chciałbym, żebyśmy wszędzie przejście mieli co najmniej na 3, czyli jak to jest na 3 przejście, to tutaj będzie płot. No, nie wiem, czy to będzie dosyć symetryczne. Na razie mi jeszcze na tym nie zależy, żeby to było symetryczne. Tu jest przejście. Tutaj to przejście będzie szło sobie dalej i ono będzie gdzieś tutaj zakręcało. To jest na 3, także tutaj sobie zrobimy tak dalej narożnik. I myślę, że tutaj też nie będziemy daleko z tym szli. Dobra, czyli tutaj w rogu będziemy mieli jedną farmę po prostu. I do tej farmy będzie się wchodziło tutaj na dobrą sprawę od frontu. O. Dobra, i może w sumie na razie jedną farmę zrobimy, czy może zrobimy dwie? Albo inaczej, miejmy to wszystko w jednym miejscu. W jednym narożniku sobie tylko to zrobimy. To sobie na razie zniszczę. I tak, tu będzie jedna farma, ale za chwilkę. To sobie pociągniemy po prostu dalej, aż pod same prawie drzwi. Tu, żeby było na 3, troszkę więcej. I tutaj sobie zrobimy to, podzielimy na dwie części. Myślę, że tam jest dłuższe, czyli tutaj sobie pójdziemy w ten sposób, żeby to było podzielone na dwie części, bo tu jest więcej miejsca, tam jest mniej. Tam możemy mieć ewentualnie jakieś owce, a tutaj będziemy mieli na przykład krowy. O, coś w tym stylu. Myślę, że będzie spoko. Później zrobi się jeszcze farmę tych świń, także to będzie spoko. Będzie spoko, będzie spoko. No, powtarzam się, dobra. Musimy zrobić kolejną furtkę. Także robimy furtkę sobie tutaj. Dębowa furtka. I ja nie mam jeszcze tego zboża. To zboże musimy ukraść pewnie od wieśniaków, zanim tutaj coś sprowadzimy, bo raczej bez zboża, bez siana. Tutaj nic nie zdziałamy, także okej. I lecimy sobie po zwierzęta w takim razie. Do tego potrzebujemy siana, to musimy sobie znaleźć szybko jakieś siano tutaj w pobliskiej wiosce. Oni, wieśniacy na pewno coś tam mają. Tak mi się wydaje przynajmniej. Bo tutaj były inne chyba surowce, ale tym to ja, ziemniakami to ja chyba tutaj nie zwabię zwierząt.
Dobra, idziemy dalej, idziemy dalej. Ogólnie w tej wiosce te domki są bardzo fajnie pobudowane. Bardzo mi się podoba ta architektura tutaj, jaka jest zrobiona. No mój domek się na razie nawet z takim czymś nie może równać, ale spokojnie. Planuję zrobić tutaj duży postęp i progres, także myślę, że też jeśli chodzi o budowanie, to będzie wyglądało z czasem dużo, dużo lepiej. Dobra, to tak, gdzie oni mają farmy? Gdzie oni mają farmy? Zobaczymy. O, tu jest siano. I są jeszcze owce. To owce byśmy mieli, patrzcie. Stąd weźmiemy owce. Podwędzimy wieśniakom. Tu weźmiemy trochę siano, siano przerobimy na pszenicę. Dobra, i bierzemy owce stąd. Tylko że jak ja je wyprowadzę? Dobra, jakoś je wyprowadzę. Chodźcie. Chodźcie. No, coś mnie... O, idą, idą, idą. Przynajmniej z dwie by się przydały. Kurde, zróbmy tak. Dobra, chodźcie, chodźcie, chodźcie. Teraz tak, jak ja je wyprowadzę? Mapę mamy tutaj. To ja muszę tu skręcić w lewo z nimi tam, za tą wodę. Chodźcie. Chodźcie, moje zwierzaki. Kurę słyszę. Ale kury nie potrzebujemy na razie. Chodźcie, chodźcie, może na F5 będę lepiej widział. Dobra, to będzie dosyć długa droga, także utnę wam ten fragment i widzimy się, jak je doprowadzę. Trochę to zajęło, ale udało mi się wreszcie je tutaj doprowadzić na miejsce. Także zaprowadźmy je sobie tutaj do tej zagrody. Tutaj myślę, że ok. Chodźcie, chodźcie. No i tu też, żeby pojedynczo weszły. Kurde, dobra. Niech jedna się rozejdzie. Bo dwie to mi w przejściu się tutaj nie zmieszczą. Dobra, i teraz chodź ty. No i co? Znowu? Znowu to samo. Kurde, znowu będę musiał to niszczyć, jak mnie denerwują te owce. No, dobra, zróbmy tak. No chodźcie, chodźcie. Teraz wejdziecie, tak. Teraz wejdziecie, bo zniszczyłem płotek, to wejdziecie. Bardzo mądre zwierzęta. Chodźcie obie, wy się już tutaj miłujcie, a my pójdziemy zaraz poszukać. O, jest mała owca. Zobaczmy. Pierwsza mała owca. Pyk, pyk. No, a te dalej się przytulają. Masakra. Dobra, lecimy się szybko przespać. I pójdziemy szukać krów. Tylko że właśnie nie wiem, czy krowy no blisko, czy daleko. I to też jest taki kurde problem, bo nawet się nie orientuję, gdzie krowy tutaj były.
I mam nadzieję, że to nie będzie długa wyprawa w poszukiwaniu właśnie tych zwierząt. Zobaczmy na mapę. No na minimapie się nam żadna tutaj krowa nie pokazuje. To na razie zostawmy takie szerokie, żeby mi te zwierzęta tędy się przedostały. To sobie zabudujmy, bo ja tutaj wcześniej wpadłem, jak prowadziłem te owce, żeby znowu tutaj nie wpaść na przykład z krowami. Dobra. Tu tak samo jest, kurde, taka jaskinia. Można zostawić, tylko żeby po prostu tam nie wpaść przez przypadek. Dobra, coś takiego. I gdzie tu będą krowy? Tam jest pszczoła. Tu są dalej owce. W sumie te owce stąd mogłem sobie przyprowadzić. A krowy będą tam pewnie na tym biomie niżej. I weź te krowy wyprowadź tutaj aż na tą samą górę. Tak mi się wydaje, bo na takich biomach właśnie często się krowy respiły. No tylko taki problem będzie właśnie z wyprowadzeniem ich. Dobra, szukamy. W poszukiwaniu krów. No są świnie. Świń nie potrzebuję, no. Na razie nie potrzebuję. Może się w przyszłości przydadzą, ale na razie świn nie potrzebuję. Kurde, tam kolejne świnie na minimapie już widzę. No i nadal mnie to nie urządza, nie? Także trochę słabo. Lecimy dalej, dalej. Dalej, dalej, ręce gadżeta. No z takiej bajki starej dosyć. Teraz już nie wiem, czy ktoś to w ogóle ogląda. Może jakieś tam powtórki lecą. O, zbierzemy sobie jeszcze tutaj trochę węgla. Akurat po drodze jest. Węgla nigdy mało. Nigdy wiele. O, węgla nigdy wiele. Zawsze mało. Coś w tym stylu. Dobra. Patrzcie, ile tu jest w ogóle owiec i wszystkiego, no. A ja sprowadzałem je w sumie z wioski. Nie musiałem tym wieśniakom ich zabierać. No nic, tutaj dalej krów nie ma. Nawet na mapie jak patrzę, to ich nigdzie nie ma. Co to jest? O! Ochrona 2. Kurde, już myślałem, że jakiś mending czy co. A, no i patrzcie, krówki mamy. No i też od wieśniaków będą, dobra. Bierzemy. Wypuścimy też wieśniaki, bo się tutaj wszystkie zebrały przez przypadek. I wyprowadzimy sobie od razu krowy. Patrzcie, uratowałem was wszystkich. I was, i krowy. I w ogóle wszystkich uratowałem, patrzcie. Normalnie jakie uwolnienie. No, będzie na miniaturę. Dobra, chodźcie. To tak, no ja je zaprowadzę, bo droga długa znowu. No i widzimy się na miejscu, także szybkie cięcie. I już jestem, jak widzicie, doprowadziłem więcej zwierząt niż chciałem. Chciałem tylko te trzy krowy, a przypamiętała się jeszcze po drodze jedna owca. Także musimy sobie je tutaj porozdzielać. Dobra, już zmieniam kamerkę sobie tak. I tak, tutaj musimy też zrobić im po prostu przejście, bo one tu nie przejdą znowu same. To tak, chodźcie krowy pierw. Kurde, tylko żeby one mi nie spierniczyły. Chodźcie krowy. Chodźcie. Kurde, no. Teraz mi wszystkie się porozchodzą. Dobra, dwie krowy weszły i owca.
Tak zrobimy na razie. Przyprowadzimy tą kolejną krowę. I teraz jak rozdzielić tą owcę? Dobra, chodź krowo. Krowy trzeba tutaj sprowadzić. Tą owcę też trzeba będzie tam przepchać po prostu. Przepchajmy tą owcę. Dajmy sobie tutaj po prostu ten płotek. Potrzebujemy owcę od samego frontu tutaj, żeby była. Dobra, tak, po trochu, po trochu. Chyba że owcę po prostu przepchamy tutaj. O, idź, idź, idź. Dobra, mamy owcę. Tu zniszczymy i wpuścimy tą owcę teraz tutaj. Chodź, chodź, chodź. No i patrzcie, mamy to. Mamy już i krówki, i owieczki. Wow, dobra. To teraz tak, trzeba rozmnożyć jeszcze krowy. Na razie te dwie ze sobą. Te owce na razie niech zostaną jak są. Żebyśmy później mieli je do pary. O, już pierwsza pszenica tutaj rośnie na ładnie. Tutaj pszenica też powoli zaczyna rosnąć. To tak, pszenicę będziemy mieli do rozmnażania, a główne jedzenie, które będziemy mieli, to po prostu będzie z owiec i z krówek. Także myślę, że to będzie najlepszy plan. I co my jeszcze musimy zrobić? Zabudujemy te kamienne cegły, które zniszczyliśmy na początku. Dobra, tu też możemy zrobić jeszcze jakieś prace porządkowe, tutaj poczyścić trochę przy tej farmie. Ona może tak być właśnie przy tej takiej lekkiej skarpie. Tutaj sobie tylko tak to poprawimy, żeby to wyglądało troszkę ładniej, tak troszkę bardziej naturalnie. A tu sobie po prostu to zrównamy, żeby mieć taki prosty plac. W przyszłości sobie coś tutaj pewnie jeszcze dobudujemy. Przydałby mi się też jakiś mob grinder, żebym mógł sobie po prostu jakieś tutaj mobki zabijać i expa wbijać już będąc po prostu tutaj w bazie, a nie latając do netheru. Ale na razie w sumie expa nie potrzebuję, jak widzicie mam ten taki w miarę prosty gear. Ale w przyszłości trochę expa się na pewno przyda, także na razie nie potrzebuję, w przyszłości się przyda. Mam nadzieję, że zrobi się jakiś tam progres, zrobimy jakiś tam grinder. Dobra, tutaj sobie damy tak, tak i tak może, żeby to było tak oświetlone jak było wcześniej. Myślę, że jest w porządku. Tutaj jest tak samo, tutaj przy tych owcach też mamy. Tu możemy jeszcze doświetlić. I na razie może niech tak zostanie, nie? No, na razie jest ok. Bo zjedzmy sobie tego chleba. Sobie jeszcze byśmy tej ziemi gdzieś zużyli. A wy dobrze pewnie wiecie, gdzie tej ziemi możemy zużyć. O, tylko zaraz. Jeszcze zombiaki tutaj się nam przypałętały. No i teraz będę, no długo się nie będę palił, bo mam tę zbroję z tą odpornością na ogień. Tutaj byśmy na pewno takie coś zrobili. Później zrobimy tu jakieś schody. Na razie tylko to tak podłożymy ziemią.
Bo to jest dosyć nierówno. No właśnie. Jeszcze jakieś kwiatuszki rosną. Tutaj w ogóle wszystko jest w tym miejscu tak porobione. Pyk, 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 pyk. O, coś takiego. Tutaj też dobudujmy. Dobra, jest spoko. I weźmiemy jeszcze tą ziemię, dołożymy tam, gdzie mieliśmy dołożyć ją wcześniej. Tutaj też moglibyśmy ją dołożyć, no. Tutaj ogólnie jest dużo miejsca do równania, nie? Tylko że szkoda trochę na to czasu i energii, żeby po prostu zbierać tyle tej ziemi i to wszystko równać, nie? No. Na razie nie wygląda to zbyt naturalnie, ale co poradzić. Tutaj sobie jeszcze dobudujmy troszkę. Już się nam ściemnia. No i tutaj to wszystko tak wisi, no tutaj to jest tragedia. Ale no szkoda zbierać ziemię, żeby to znowu równać. Tutaj musimy zrobić takie coś ala właśnie taką górę. Dobudować taką górę sztuczną, żeby to wyglądało tak w miarę naturalnie i fajnie. No tylko tak jak mówię, no to będę musiał zrobić pewnie jakoś na jakimś live'ie na przykład i to podobudowywać, bo no szkoda czasu na odcinek, żeby coś takiego robić. Teraz zrobię tyle o ile, żeby po prostu wykorzystać tą ziemię, co mam w ekwipunku i to dobudujemy. Na pewno będzie to estetyczne. Tak na granicy moich włości, jak widać. Tutaj takie coś, takie można zrobić ala, że to właśnie też taka skarpa idzie. Też można to później podobudowywać, że to o, tak jest z pomysłem zrobione, a nie tak na odpiernicz. Dobra, tutaj też tak zrównamy. No to się zrobi taki kloc straszny na tym rogu. No ja tutaj nie będę chodził, ale no fajnie by było, jakby to wyglądało lepiej po prostu, nie? Dobra, no to jest zbudowane. Dajmy na to, że jest zbudowane. Dobra, wracamy do bazy. Wracamy do bazy. O, tam mamy tą naszą wioskę, tam mamy kamień teleportacyjny, który jest tam daleko. Tam, to jest chyba też w ogóle wioska, tam też jest nienazwany kamień. No w ogóle ja nie wiem, czy ja mogłem je nazwać. Dobra, idziemy się przespać. Idziemy w kimę. Szybka kima. I kurde, też bym sobie coś zrobił takiego, żeby tej wody tam nie było widać. To bym sobie zrobił taką półpłytkę po prostu jakąś. Myślę, że taka półpłytka z kamienia, może już jakąś mam. No, ta wypolerowana diorytowa płyta będzie spoko, ta co mam tutaj na podłogę. Po prostu tam w tej farmie zrobię tak, żeby jak będę to zbierał, to żeby po prostu nie wchodzić do tej wody przypadkiem. O. No i sobie wszystko fajnie tutaj, jak widać, rośnie.
O, pięknie. Ale już jakiś kadr można byłoby z tego zrobić. Fajny. Dobra, fajnie to wygląda. Także farma jest, dajmy na to, że skończona jak na ten czas. Będzie rozbudowywana i będą na pewno inne jej wersje, natomiast na początek taka startowa wystarczy. Mamy zebrane owce i krowy, także jest super. Mamy też zwierzęta, będzie co jeść, że tak powiem. A w tym odcinku to będzie na tyle. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeśli Wam się podobało, zostaw lajka, komentarz oraz subskrypcję, jeśli jeszcze tego nie robisz. I zapraszam do oglądania kolejnych odcinków i też live'ów z hardcora, które będę prowadził i prowadzę na kanale. Także dzięki, trzymajcie się i na razie, do następnego, cześć.